Hejka! Witam się z Wami w kolejnym odcinku, w którym będziemy sobie wybierać nasz miesięczny TBR. Jeśli chodzi o to, w jaki sposób będziemy wybierać książki, które chcę przeczytać w marcu, to od poprzedniego miesiąca zmieniłam nieco zasady. Otóż pierwsze filmy na kanale to były filmy, w których TBR był wybierany losowo. Na przykład przez prompty losowane przez maszynę. I te prompty były generowane przez stronę internetową i na ich podstawie wybierałam różne książki. Te prompty to na przykład była książka z różową okładką, książka, w której dzieje się coś tam i tak dalej. Ale zauważyłam, że u mnie totalnie się to nie sprawdza i o ile jest to całkiem fajna zabawa, no to nie ma to większego sensu, bo ja zwykle po prostu tych książek tak czy tak nie czytałam. Więc aktualnie swój TBR wybieram na zasadzie chcę to przeczytać i mam nadzieję, że uda mi się to zrobić w kolejnym miesiącu. Dzięki temu, że robię te filmiki, dzięki temu, że opowiadam Wam o tym, jakie te książki chciałabym przeczytać, to faktycznie w miarę udaje mi się kompletować moją listę książek, które chciałabym przeczytać. I idzie mi to znacznie lepiej niż myślałam, bo zaraz pochwalę Wam się, ile książek z lutowej listy TBR udało mi się przeczytać, bo odniosłam ogromny sukces. Ale zanim przejdziemy do tego i zanim Wam podsumuję mój miesiąc luty, jeśli chodzi o te stworzone listy, no to chciałabym Was bardzo serdecznie poprosić o zostawienie jakiejś łapki w górę, komentarza, subika, cokolwiek. Możecie mi dać znać w komentarzu, jakie książki na Waszej liście TBR znajdą się na marzec. No bo to zawsze jest dla mnie bardzo miłe, jak widzę, że w jakiś sposób reagujecie na moje filmy, wtedy mam takie poczucie, że mówię do kogoś po tej drugiej stronie. Więc jeśli chodzi o nasz lutowy TBR, to nawet zapisałam go sobie w moim reading journalu. Ja zwykle wybieram 8 książek na miesiąc mniej więcej, które chcę przeczytać. I słuchajcie, mamy 7 na 8. 7 na 8, rozumiecie to? 7 na 8 przeczytanych książek. Czyli właściwie w 100% skompletowałam moją listę TBR na luty. I w lutym z całej listy TBR przeczytaliśmy Vicious, przeczytaliśmy Pomoc domową, Sekret, Kosiarzy, Dziewiąty dom, Władcę gniewu, To, co skrywamy przed światem i zrobiłam reread Szóstki wron, odsłuchałam w audiobooku. Jedyna książka, której nie udało mi się przeczytać, której nie skończyłam, której nie odhaczyłam na TBR-owej liście, to jest Hunting Adeline, czyli druga część tej dylogii Cat and Mouse. Dlaczego uważam, że ta lista powiodła się? Dlaczego odniosłam sukces? Właśnie dlatego, że wybrałam ją na podstawie tego, jakie książki lubię czytać, jakie książki naprawdę chcę przeczytać i na podstawie też gatunków, które ja czytać lubię. Dlatego w tym miesiącu zrobimy dokładnie to samo. Powiem Wam, jakie książki wybrałam i dlaczego je wybrałam. No i mam nadzieję, że zobaczycie je w <laughs> nadchodzącym miesiącu, czyli w marcu, na innych filmach na moim kanale.
Także zaczynamy. Po raz kolejny przypominam, wybrałam 8 książek i wytłumaczę Wam szybciutko, dlaczego każdą z nich wybrałam i o każdej z nich króciutko Wam opowiem. Więc pierwsza książka, którą wybrałam na tę naszą marcową listę, to jest książka Vengeful i to jest książka autorstwa V.E. Schwab. To jest druga część książki, którą udało mi się przeczytać w lutym, czyli książki Vicious. I Vicious bardzo mi się podobało, na pewno w podsumowaniu, jeśli takowe powstanie, bo na pewno są takie plany. Na pewno w podsumowaniu powiem o niej więcej. To jest taka książka fantasy, ale z dużym elementem różnego rodzaju naukowych rzeczy, takich związanych z badaniami, związanych z odkrywaniem tego, co może robić człowiek, do czego jest on zdolny. I w tej książce jest taki termin, który się nazywa osoby ponadprzeciętne. Nie będę Wam spoilerować, w jaki sposób osoby ponadprzeciętne powstają, ale generalnie jest to bardzo naukowy sposób tak naprawdę. I w drugiej części, czyli w książce Vengeful, nadal będziemy w tym samym świecie, tylko że będziemy poznawać trochę inną historię, bo w pierwszym tomie tak naprawdę śledziliśmy losy dwóch głównych bohaterów, czyli Wiktora i Eliego, oraz to, w jaki sposób potoczyły się sprawy między nimi, jak z przyjaciół stali się tak naprawdę wrogami i do czego może doprowadzić zazdrość, zawiść oraz nienawiść, i jak funkcjonuje zemsta w takim świecie. Tutaj z kolei będziemy poznawać żeńską główną bohaterkę, której pragnieniem jest to, żeby być, tak naprawdę rządzić światem i żeby być najlepszą. I ona będzie rywalizowała właśnie z tymi dwoma poprzednimi głównymi bohaterami z poprzedniej części, więc nie jestem pewna, czy te historie będą bardzo mocno ze sobą powiązane, czy luźno, ale jestem bardzo ciekawa, bardzo zaintrygowana, bo pierwszą część przeczytałam jednym tchem i ja zaczynam zauważać i uważam, że potwierdziło się to, co przypuszczałam, że czytając Niewidzialne życie Addie LaRue, które również jest napisane przez V.E. Schwab, zakochałam się w pisaniu tej autorki i nadal uważam, że sposób jej pisania jest bardzo wyjątkowy i cieszę się, że się nie zawiodłam. Kolejna książka to znowu będzie drugi tom z serii i to będą Wrota Piekieł, czyli drugi tom serii, która rozpoczyna się od Dziewiątego Domu, czyli serii, w której poznajemy losy Alex Stern. No i po raz kolejny będziemy śledzili to, co dzieje się w jej życiu i tym razem dosłownie planuje ona zejść do bram piekielnych. Jak pewnie się domyślacie, nie mogę za wiele mówić o książkach, które są elementami serii, bo nie chciałabym nikomu niczego zaspoilerować. Natomiast Dziewiąty Dom to książka, którą naprawdę bardzo, <laughs> bardzo warto przeczytać. Nie spodziewałam się, że ona aż tak bardzo mi się spodoba. Pochłonęłam ją dosłownie chyba w niecałe 2 wieczory. Historia była niezwykle ciekawa, bardzo angażująco opisana, momentami bardzo brutalnie, ale tak W taki sposób, który zachowywał jakby klasę i był pełen smaku mimo wszystko. To nie było takie bycie brutalnym dla bycia brutalnym. I z naprawdę dużymi oczekiwaniami będę podchodziła do tego drugiego tomu i bardzo niecierpliwię się już i bardzo już bym chciała go czytać, ale mam plan na jakiś kolejny film, być może zrobię kolejną część kończenia serii, które rozpoczęłam, z racji tego, że tych serii jest już tak dużo, że aż po prostu załamuję ręce, jak widzę to, że ciągle tylko rozpoczynam nowe, więc może czas znowu nagrać kolejny odcinek kończenia serii. Będę miała idealny pretekst do tego, żeby przeczytać zarówno Vengeful, jak i Wrota Piekieł. Także Wrota Piekieł napisane przez Leigh Bardugo zdecydowanie znalazły się na tej liście i nie mogę się doczekać, jak usiądę i zacznę je czytać. Następnie książka, o której było bardzo głośno przez dosyć długi czas, czyli Króliczek napisany przez Monę Ewald. I to podobno jest bardzo dziwna książka. Z tego, co możemy się dowiedzieć z opisu, to poznajemy tam Samantę. Samantę, która studiuje na uczelni pisanie, pisanie kreatywne bodajże. I na tej uczelni funkcjonuje takie stowarzyszenie, ugrupowanie bardzo pięknych dziewczyn, które same siebie nazywają króliczkami. I pewnego razu nasza główna bohaterka zostaje zaproszona do ich grona, do tak zwanego sprośnego salonu. No i domyślam się, że od tamtego miejsca dopiero cała historia się rozpoczyna, a nasza Samantha wpada w spiralę różnego rodzaju doznań, w spiralę takich cukierkowych wydarzeń, nieco porzuca swoje życie, porzuca życie, które prowadziła wcześniej. No i do czego to prowadzi? Nie mam pojęcia. Ja generalnie słyszałam o tej książce to, że oprócz tego, że jest dziwna, to czytanie jej przywodziło na myśl trochę taki gorączkowy sen. Brzmi to troszkę niepokojąco dla mnie, bo ja zwykle nie odnajduję się aż tak bardzo dobrze w dziwnych książkach. Natomiast jakiś czas temu przeczytałam całą serię Króla Kruków i powiedziałam o niej dokładnie to samo, że momentami czułam się tak, jakby to były takie gorączkowe sny i że ta książka była bardzo dziwna, ale dziwna w taki naprawdę pozytywny sposób. I liczę na to, że Króliczek Mony Ewald da mi dokładnie te same odczucia. A jeśli nie, to że przynajmniej będę się dobrze bawiła. Zobaczymy. Ciężko mi nawet stwierdzić, do jakiej kategorii książek ona będzie się zaliczała. Czy to będzie fantasy, czy to będzie jakaś taka... Nie wiem, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, z chęcią się dowiem. Zobaczymy, czy uda mi się to przeczytać. Do tej pory za każdym razem, jak wybierałam książki, to ten króliczek gdzieś tam miałam takie chciałabym to przeczytać, ale trochę się boję. Więc mam nadzieję, że dodanie go na listę TBR na marzec sprawi, że poczuję się jeszcze bardziej zmotywowana do tego. Następna książka to jest książka autorki, w której pisaniu jestem absolutnie zakochana. I w styczniu, w lutym, przepraszam, Przeczytałam jedną z jej książek i dałam jej 5 gwiazdek, zachwyciłam się nią, poruszyła moje serce. I to jest Taylor Jenkins Reid. I postanowiłam, że nadrobię całą jej twórczość i w tym miesiącu wrzuciłam sobie na listę TBR Malibu Płonie. I z tego co widzę, to jest to książka zupełnie inna niż wszystkie książki Taylor Jenkins Reid, jakie do tej pory czytałam. Bo Malibu Płonie to będzie tak naprawdę historia jednego wieczoru, historia jednej imprezy. Imprezy stworzonej przez czwórkę rodzeństwa, czwórkę rodzeństwa, które jest bardzo sławne. No i ten wieczór podobno skończy się dla nich bardzo, bardzo źle. Ale jednocześnie podczas tego wieczoru zostaną wyjawione sekrety i zostaną powiedziane rzeczy, których już nigdy nie będzie można zapomnieć. Brzmi to jakby niepozornie, a jednak wydaje mi się, że to będzie po raz kolejny coś, co w jakimś stopniu mocno na mnie wpłynie. Że znowu przeczytam tam rzeczy, które sprawią, że usiądę zachwycona. A nawet jeśli nie, to mam nadzieję, że będę się dobrze bawiła i że po raz kolejny będę mogła docenić piękno stylu pisania Taylor Jenkins Reid. Także Malibu Płonie koniecznie do przeczytania w następnym miesiącu. I kolejna książka to jest książka, której absolutnie nie jestem pewna i czuję się bardzo onieśmielona, myśląc o tym, że mam ją przeczytać. A jest to książka Małe kobietki, czyli klasyk klasyków. Dlaczego w ogóle ten wybór, skoro od samego początku mówię, że jestem onieśmielona? Otóż ja, zakładając ten mój reading journal, który tworzyłam sobie w święta, zrobiłam sobie kilka założeń takich na cały 2024 rok. I jednym z założeń na 2024 rok było to, że postaram się przeczytać minimum 5-6 klasyków w tym roku. Do tej pory udało mi się przeczytać jeden, <laughs> więc nie jest to najlepszy wynik, ale dopiero będzie marzec, więc mam jeszcze sporo czasu. A Małe kobietki to jest taka książka, którą szczerze chciałam przeczytać od momentu, kiedy usłyszałam, że czyta ją Joey z Przyjaciół, z tego serialu, z tego sitcomu. No i wydaje mi się, że poznanie tej historii o siostrach, które wyprzedzały znacznie swoje czasy, książki, która jest tak bardzo ponadczasowa, no to jest coś, co warto zrobić dla samego doświadczenia, a nawet jeśli sama książka i historia mnie nie zachwyci, to będę czuła takie wewnętrzne spełnienie, że pozwoliłam sobie na to doświadczenie. Więc tak, wrzuciłam Małe kobietki na moją listę. Czy przeczytam je w nadchodzącym miesiącu? Nie wiem, na pewno się postaram. Szósta książka to Czwartkowy Klub Zbrodni. I ta książka zachwyciła mnie swoimi opiniami tak naprawdę i tym, jak ciepło wyrażały się o niej osoby, które szanuję, które lubię oglądać właśnie na BookTubie, zwłaszcza tym zagranicznym. Książka ta jest opisywana jako kryminalny bestseller ostatnich lat.
I jest ona również opisywana jako taki klasyczny kryminał, który można przyrównać do kryminałów Agaty Christie i kryminałów i historii Sherlocka Holmesa. Czyli to jest to, co absolutnie już na samym wstępie kradnie moje serce, bo ja jestem bardzo dużą fanką takiego klasycznego kryminału właśnie typu Agatha Christie. Więc jeśli to będzie mi dawało chociaż trochę podobne odczucia w trakcie czytania, to na pewno będę zachwycona i na pewno się zakocham. Jeśli chodzi o całą historię, to wydaje mi się, że tam, z racji tego, że poznamy czwórkę przyjaciół, którzy po prostu w ramach hobby, w ramach swoich spotkań próbują rozwiązać dawno zapomniane i właśnie nierozwiązane, nierozwikłane zbrodnie. Wydaje mi się, że ta książka może być mocno oparta nie tylko na fabule, ale też na takim tworzeniu i budowaniu osobowości oraz relacji pomiędzy tymi ludźmi. Nie wiem, zobaczymy. Jestem bardzo ciekawa. Mam nadzieję, że to będzie tak trochę z pogranicza kryminału, trochę z pogranicza takich komedii kryminalnych, że będę mogła się uśmiechnąć, że będę mogła być zaangażowana i razem z nimi rozwiązywać te zagadki, tak jakbym była tam z nimi, spotykała się z nimi i pomagała im rozwikłać wszystkie trudności. Na siódme na liście znajduje się książka, którą czytam już od zeszłego roku i przeczytałam jakieś 50 stron. Jest to tak naprawdę taka literatura z gatunku rozwój. I to jest 8 zasad miłości, książka napisana przez Jaya Shetty'ego. Ja, jak czytałam książkę Jaya Shetty'ego, która się nazywa Zacznij myśleć jak mnich, to byłam absolutnie zachwycona i ta książka bardzo mocno ze mną nadal siedzi. Bardzo dużo mi dała, dużo ułożyła mi w głowie i z wielu technik i też takich metod postrzegania rzeczywistości, które by były opisane w książce Zacznij myśleć jak mnich, korzystam do dzisiaj i sama bardzo często o tym rozmawiam w swojej pracy z moimi podopiecznymi, z racji tego, że ja pracuję dosyć mocno z osobami personalnie, pomagam im w zmianach jako dietetyczka czy jako trenerka personalna, to tego typu treści po prostu zwyczajnie mi się przydają. Niestety ostatnio z racji tego, że miałam dosyć trudny okres w życiu, to ciężko było mi czytać książki, które wymagają takiego mocnego myślenia nad sobą i rozkminiania różnych rzeczy, ale bardzo chciałabym tę książkę dokończyć i mam nadzieję, że w nadchodzącym miesiącu uda mi się ją gdzieś wyrzucić. Ja też z racji tego, że mam ostatnio mnóstwo pracy, to sięgam raczej po książki, które sprawiają mi po prostu frajdę, bo potrzebuję takiego wychillowania. Ale jeśli będę miała jakiś luźniejszy dzień, to chętnie usiądę i poświęcę kilka moich komórek mózgowych na rozwikłanie historii miłości. I ostatnia książka, która znajduje się na tej liście, to jest romans, chyba jedyny, który znajduje się na tej liście. The Cheat Sheet, napisany przez Sarah Adams. Jeśli oglądacie mój kanał na bieżąco, mniej więcej na bieżąco, to wiecie, że poprzednie książki Sary Adams, czyli również romanse, When in Rome oraz Practice Makes Perfect, Bardzo mnie zachwyciły. To są takie romanse, które się nazywają closed door romance, czyli tam właściwie nie ma closed door romance, czyli tam właściwie nie ma scen takich, wiecie, zbliżeń fizycznych, opisanych scen zbliżeń fizycznych, co mi bardzo odpowiada, bo ja zwykle nie lubię czegoś takiego w książkach. I te romanse są bardzo takie słodkie, otulające, te historie były takie kochane i mam nadzieję, że ta książka da mi dokładnie te same odczucia i będę mogła po prostu trochę porozpływać się nad jakąś tworzącą się relacją. Jeśli chodzi o sam fakt tej książki i o czym ona jest, to tutaj będziemy mieć motyw Friends to Lovers i fake dating, czyli właściwie dwa moje niezbyt lubiane motywy. Ale być może w tej książce się sprawdzą, być może Sarah Adams ugryzie to w ten sposób, że będę zadowolona i będzie mi się to podobało. No i wiem, że w tle tego romansu będą takie różnego rodzaju sportowe elementy, bo główny bohater jest kimś tam, jakimś graczem <laughs> chyba czegoś, jakiegoś gry zespołowej. Natomiast nasza główna bohaterka ma swoje studio baletowe, więc prawdopodobnie właśnie ten rodzaj tańca trenuje. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o ten mój marcowy TBR. Jestem ciekawa, czy któraś z tych książek przykuła Waszą uwagę. Możecie mi dać znać w komentarzu, jeśli tak. No i trzymajcie za mnie kciuki, żeby poszło mi tak samo dobrze, jak poszło mi w poprzednim miesiącu odhaczanie tych książek z listy. No ja już zacieram ręce, nie mogę się doczekać. Nie mogę się doczekać też wszystkich filmów, które planuję nagrać w związku z tymi książkami, ale także z zupełnie innymi. Także jesteśmy w kontakcie. No i zapraszam Was do innych filmów na moim kanale i słyszymy się już niebawem. Nara!